Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, jeszcze do przypomnienia, bo tam w naszym tym gminnym BIP-ie tam nic się nie zmieniło. Chodzi mi o te zestawienie tej tabeli a propos umorzeń, ulg inwestycyjnych i pomocy w postaci akcyzy. Tam na razie nic na razie dla przypomnienia, żeby to sprawdzić.
To będzie
Dziękuję bardzo.
Pana Sobocińskiego w zmianie zwolnienia od podatku i zwrotu za akcyzę. To zostało udostępnione za drugie półrocze 2014 roku. To w takiej wersji zostało już wykonane, nie ma już możliwości zmiany to co zostało przedstawione na BIP-ie. Niemniej już taki został przekaz przekazany dla pracowników, żeby taka informacja, jeżeli będzie udzielana za zwroty lub też ulgi podatkowe za pierwsze półrocze 2015 roku, już będzie z wyraźnym zaznaczeniem, czego dotyczy. Na odpowiedź.